Dziś pierwszego lipca premiera najnowszego teledysku grupy Mafia. Zakończmy to w studiu Tomasz Józef Bracichowicz i Romek Słomka. Witam Was serdecznie.
Dzień dobry.
Witam.
Czekaliśmy na ten utwór i na ten teledysk no, kilka lat. Wreszcie jest.
Ostatnia płyta zespołu wyszła w dwa tysiące szóstym roku, czyli, czyli siedmioletni odstęp jest. Długo pracowaliśmy nad tymi utworami i w momencie, kiedy doszliśmy do wniosku, że jesteśmy gotowi do wydania albumu, wzięliśmy się do roboty.
Jest utwór, który promuje płytę mającą ukazać się jesienią, będącą jubileuszową, bo Mafia w tym roku obchodzi dwudziestolecie.
Tak, w związku z tym, że jest dwudziestolecie, to ta płyta będzie miała pewien określony charakter, to znaczy znajdą się na niej na przykład dwa utwory znane już wcześniej, duże przeboje zespołów, no, w zupełnie nowych wersjach zaśpiewane przez, właśnie przez Normana. Planujemy również duży koncert, być może w studiu Agnieszki Osieckiej w Warszawie, który, na który zostaną zaproszeni artyści związani niegdyś z zespołem w trakcie tych dwudziestu lat.
Z zespołem.
Nie będę wymieniał w tej chwili nazwisk, bo jakby jeszcze troszkę za wcześnie jest, natomiast no myślę, że, że będzie to fajny skład i będą wokaliści, będą aktorzy znani, nasi znajomi.
Porozmawiajmy o te samym teledysku, gdzie powstawał, jak się nad nim pracowało.
Sam teledysk <clears throat> generalnie powstawał tylko i wyłącznie w Kielcach. Głównie jakby główne elementy teledysku powstały w Teatrze imienia Stefana Żeromskiego oraz na bazie zbożowej. No i jeszcze kilka elementów plenerowych, takich zupełnie jakby drugoplanowych. Natomiast co, jak się pracowało? Pracowało się bardzo sprawnie, byliśmy bardzo zaskoczeni. Byliśmy bardzo zaskoczeni też sprawnością ludzi, którzy wzięli udział w tym, w tym przedsięwzięciu, troszeczkę też amatorów, można powiedzieć, tak jak statyści, czy, czy niektóre osoby, które nam jakby z życzliwości pomagały. Po prostu bardzo szybko to wszystko przeszło, trochę nawet za szybko czasami mieliśmy już trochę tak, zżyliśmy się ze sobą całą ekipą. Praktycznie kilka dni, pełne kilka dni ciężkiej pracy, ale takiej owocnej, która w ogóle jakby to zmęczenie nie, nie, nie dało się odczuć zupełnie.
Postanowiliśmy do teledysku podejść w sposób artystyczny, nie na zasadzie, że teledysk musi być, bo jest promocja piosenki. Postanowiliśmy, aby teledysk był wspólnie z reżyserem teledysku, zresztą Piotrem Łatasiem, żeby teledysk był jakąś pewną formą artystyczną.
Nie ma w nim, w tym teledysku takiego typowego blichtru, blichtru charakterystycznego dla współczesnego show biznesu i takiego, wiesz, kolorowych światełek i tak dalej. Jest to teledysk z klimatem, ale nakręcony z dużym rozmachem. Myślę, że niewiele tego typu klipów jest kręconych w tej chwili w Polsce, ale doszliśmy do wniosku, że jeśli zespół Mafia ma powrócić na rynek z dużą siłą, to musimy, nie możemy sobie pozwolić na żadne słabe elementy, czyli zarówno piosenka, jak i teledysk musi być na najwyższym poziomie, zwłaszcza artystycznym. Nie napinamy się, żeby utwór był dostosowany na przykład do, do którejś z, z dużych rozgłośni komercyjnych i będziemy zmieniać formę tej piosenki czy, czy stylistykę, dlatego że tam ma polecieć. Nie, robimy, po tylu latach mamy ten, tą swobodę jakby i ten przywilej, że możemy sobie pozwolić na robienie e, utworów i teledysków w takiej formie, jaką chcemy.
To powiedzmy jeszcze o autorach piosenki, no bo ci autorzy dźwigają jakby ciężar całej tej płyty i całego jubileuszowego przedsięwzięcia.
No, jeśli chodzi o autorów tego utworu, e, to wspaniały tekst napisał Tomasz Kordeusz, poeta i tekściarz pochodzący ze Starachowic, a kompozytorem tego utworu, jak również kompozytorem kilku innych utworów na tej, na tym albumie nadchodzącym jest Paweł Poros ze Skarżyska. Posiłkujemy się i pracujemy z artystami z regionu tutaj naszego świętokrzyskiego, nie dlatego, że nam jest blisko czy, czy, czy coś takiego, tylko po prostu są dobrzy, tu nikt nikomu łaski nie robi.
Fachowców nie trzeba szukać daleko.
Nie, są po prostu bardzo dobrzy, piszą, produkują na najwyższym poziomie i w związku z tym pracujemy z nimi, nie będziemy szukać gdzie indziej.
No tośmy pogadali o teledysku, a teraz czas najwyższy zobaczyć to dzieło. Grupa Mafia i zakończmy to.
No jedziemy.
Tylko słowa, za nimi się nie schowasz, tracą blask, coś się kończy w nas. Nie ma winnych w klatce szklanej windy, zawieszenia stan nic nie daje nam. Znam te gesty, już odwołany festyn, śpią orkiestry serc w porannej mgle. Mówić łatwo, ostatni gasi światło, lecz pamiętaj, że kochałem cię. Zakończmy to, tak żeby nie bolało nas już nic.
Zakończmy to, od jutra będzie dobry czas, by żyć. Zakończmy to. Milkną słowa, cisza jest alabastrowa, kamień znów, tulę znów. Dobrze było, teraz się skończyło, ale o tym wiem. Kochałaś mnie. Zakończmy to, tak żeby nie bolało nas już nic. Zakończmy to, od jutra będzie dobry czas, by żyć. Zakończmy to, tak żeby nie płynęły łzy jak deszcz. Zakończmy to, jeśli chcesz odejść, możesz iść, gdzie chcesz, gdzie tylko chcesz. To tylko słowa.